Niestety Bandicam się zbuntował i nie nagrał mi jednej całej randki, która jeszcze teraz trwa. Powiem wam, co się stało. Ogólnie Bianka została dziewczyną Lukasa. Osiągnęli złoto na randce i chyba nic więcej. Bianka teraz odkryła w ogóle, że porwali ją kosmici, a nie ludzie. Ale słuchajcie, randka powoli dobiega końca. To może niech teraz jeszcze poślij pocałunek i niech sobie zatańczą na przykład. Tańcz razem. Tanu, tanu. Okej, jeszcze godzina, ileś tam minut do końca. Teraz niech Bianka może zrobić ciasto czekoladowe. czterdzieści minut. O, zawołaj go na posiłek. Zawołaj na posiłek. Chodź, Lukas. Zaproponuj może szalony plan? Nie, nie zerwij. Popraw humor i pochwal wygląd. Bianka jest to prawda padnięta, no ale trudno. O, legendar- re- legendarna randka. Okej. O, charyzma osiągnęła. Teraz póki jeszcze Lukas nie poszedł, zrobimy coś. Tak, spontan, oświadczy się jemu. To w ogóle ciekawe, że Bianka się mu oświadcza. To powinno być na odwrót. No ale trudno, ciekawe, czy przyjmie. Oświadcza się. Słuchaj, wyjdź za mnie. Nie przyjmie? Przyjął! Jej! Super. Jeszcze go obejmij na przykład. Nie, poczekaj, poczekaj. Stój, stój, ty człowieku. No bo ja chcę, żebyście mieli wszystko maksymalnie. Znajomość i w ogóle. I takim oto pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek.